I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, co to w ogóle jest. No zaraz wam wszystko wytłumaczę. Zapraszam do oglądania na stronę skinsmonkey. Tutaj swoje skiny możecie wymienić. Kod Kebus, odbieracie bonus darmowe pięć dolków przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu wpłaty trzydzieści pięć procent, także serdecznie was tutaj zapraszam. Jest naprawdę z czego wybierać. No najlepsza stronka do wymiany skinów. Dalej trwa konkurs, także obadajcie, wpadajcie z linku w opisu, z, z opisu i macie dalej Merry Christmas. Także e, jest fajny event, wpadajcie, badajcie. A my przechodzimy do tego i co tu się w ogóle dzieje. E, no jestem w szoku, będąc szczerym. Wchodzę sobie właśnie na Xa, żeby zobaczyć, o czym tu nagrać. No i widzę coś takiego. E, Valve generalnie, tak wam skrócę to, co, co tutaj się zadziało. Valve zbanowało możliwość reklamowania wszelkich gamblingowych stron e, na turnamentach. Ta tam oficjalnie, wiecie, Budapeszt, takie rzeczy, nie? Na takich eventach. Okej. Jest to ciekawy zabieg, no bo teraz tak, wiadomo, e, większość drużyn raczej to nie odczuje tego, chociaż na miejscu drużyn no pieniądz nie śmierdzi, nie? Więc nieważne, czy ktoś jest gigantem, czy jest małą drużyną, to pieniądz to pieniądz. E, a nie oszukujmy się, te strony zazwyczaj oferują duże pieniądze, więc ja osobiście byłbym zły. No ale okej, już sam, sam jakby fakt bana, okej, Valve chce monopolizować e, te wszystkie rzeczy, chce się pozbywać tych gambling site'ów, okej. To jest jakaś ich tam wizja. Natomiast nie rozumiem jednej rzeczy, która jest dla mnie pewnego rodzaju hipokryzją, czyli skrzynki w C S-ie. Jak strony zewnętrzne oferują przeróżne procenty, jeżeli chodzi o dropienie skinów, no to kiedyś wrzuciłem shortsa na moim kanale, jest, jest dosyć popularny, nie, nie pamiętam ile ma, ale zobaczcie sobie i tam są opisane, ile jest procent na trafienie kosy. Wejdźcie sobie w tego shortsa, zobaczcie i powiedzcie mi, czy otwieranie skrzynek w C S-ie dwójce to jest gambling, czy nie. Bo to również jest gambling, tylko spod szyldu Valve. Więc, no nie wiem, zabieg dziwny, popieranie tego, że W Valve, gambling is cancer, no co to jest w ogóle za komentarz, człowieku? No to wejdź do C S-a i masz dokładnie to samo. Także nie rozumiem tego. No być może jestem zbulwersowany, dlatego że e, no nie wiem, bo taką mam, tako, taki mam pogląd, taką mam wizję. Obiektywnie mówiąc, to byłby dobry ruch taki P R-owy i w ogóle, ale tutaj śmierdzi hipokryzją. Dlatego, że w, wchodząc do C S A dwójki mam dokładnie to samo, no. Otwieram skrzynkę i dostaję trzydzieści groszy skina. Rozumiecie, o co mi chodzi? Tu chodzi o y, samą wizję tej moralności, no. Że to się ze sobą nie klei. Ta, taką mam na to wizję, taki, takie jest moje zdanie. Podzielcie się, co wy o tym sądzicie. No i trzymajcie się, nie? Pozdro, yo.